Cześć! Mam dzisiaj dla Was jedną małą wskazówkę związaną z pisaniem, z pisaniem czegokolwiek, ale też z pisaniem tekstów na certyfikacie. Ta rada, ta wskazówka brzmi następująco. Używajcie synonimów. Starajcie się, żeby w Waszym tekście nie powtarzały się słowa, żeby nie było tak, że piszecie dobry, dobry, dobry. Żeby nie było tak, że używacie tylko słowa fajny, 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 interesujący, zły. Starajcie się używać synonimów, starajcie się y, używać innych słów i innych konstrukcji, żeby powiedzieć to samo. Y, dlaczego? Po pierwsze, wtedy Wasz tekst jest lepszy, Wasz tekst brzmi lepiej i też Wasz polski się rozwija. Więc jeżeli na przykład coś opisujecie, no i mówicie, że coś jest dobre, że coś jest złe, że coś jest ładne, że coś jest brzydkie, poszukajcie innego słowa. Poszukajcie innego słowa, które oznacza, że coś jest ładne. Poszukajcie innego słowa, które oznacza, że coś jest brzydkie. W internecie są słowniki synonimów. Jeżeli wpiszecie w wyszukiwarkę słownik synonimów, to pojawią się różne propozycje. Jedne są lepsze, drugie są gorsze, ale, ale na pewno coś znajdziecie. Więc starajcie się używać bardziej zaawansowanych słów i starajcie się używać synonimów. No i dzisiaj mam dla Was kilka synonimów, których możecie używać, gdy będziecie opisywać na przykład zdjęcie, gdy będziecie opisywać jakiś, yy, jakieś pomieszczenie albo jakiś pokój, yy, wygląd czegoś, jakiegoś miejsca. Yy, te synonimy, tu też ważna informacja, synonimy bardzo rzadko są takie, takie w stu procentach identyczne. One zwykle się różnią zakresem użycia. Tego słowa użyjemy z tymi słowami, a tego z innymi. Tego w tych sytuacjach, a tego w innych sytuacjach. Więc to nie jest tak, że synonimy są w stu procentach identyczne, że mają identyczne znaczenie. One się różnią, ale to znaczenie jest podobne. No i spójrzcie, jeżeli opisujecie zdjęcie i mówicie, co na tym zdjęciu, w którym miejscu jest, to oczywiście powiecie, użyć, użyjecie tego czasownika podstawowego jest. Ale możecie też powiedzieć, że coś gdzieś stoi. Na przykład w tym, w prawym rogu y, stoi kanapa albo gdzieś tam stoi y, lampa. Możecie też powiedzieć, że coś leży, czyli zamiast powiedzieć, że na stole jest komputer, możecie powiedzieć, że na stole leży komputer. Jeżeli coś jest na ścianie albo zwisa z sufitu, no to powiecie, że wisi, że obraz wisi na ścianie. Możecie też użyć tego bardzo ogólnego zwrotu, coś gdzieś się znajduje. Na pierwszym planie znajduje się kanapa, a z tyłu możemy zobaczyć dużą szafę. Więc możemy zobaczyć, albo widzę, albo można zobaczyć. To też jest fajna konstrukcja, której możecie używać. Więc starajcie się, żeby wasze teksty, wasze wypowiedzi były zróżnicowane, żeby tam było różnorodne słownictwo. Nie ograniczajcie się tylko do tego jednego podstawowego, na przykład jest, ale mówcie też, że coś stoi, że coś leży, że coś wisi, że coś się znajduje, że coś można zobaczyć. I tutaj podkreśliłam kolorem końcówki tych czasowników Bo moi uczniowie często tutaj popełniają błąd i dopisują e, którego tutaj w trzeciej osobie nie ma. Powiemy owszem, że ja stoję, ale coś stoi. Ja leżę, ale coś leży. Ja wiszę na telefonie, mogę powiedzieć, że wiszę na telefonie, czyli siedzę długo z telefonem. Ja wiszę, ale coś wisi. Uważajcie tutaj na końcówki trzeciej osoby. Więc używajcie synonimów, wymieniajcie słowa, tak żeby one się nie powtarzały i szukajcie słów z troszkę wyższego poziomu, tak żeby to nie było ciągle dobry, zły, ładny, brzydki, ale szukajcie trudniejszych słów, szukajcie nowych słów, tak żeby inaczej powiedzieć tę samą rzecz. To wszystko na dzisiaj, taka wskazówka związana z pisaniem. Do zobaczenia w kolejnej lekcji. Cześć!